Innowacje społeczne przede wszystkim są ogromną wartością dla nas jako społeczeństwa z kilku powodów. Przede wszystkim możemy poprawić sytuację konkretnej grupy społecznej, która na przykład na co dzień jest wykluczana. Na przykład to są osoby z niepełnosprawnościami, seniorzy, osoby, które na przykład też mają trudną sytuację materialną. Tutaj nawiążę na przykład do dzieci wychowywanych w placówkach opiekuńczych czy dzieci wychowujących się w pieczach zastępczych. Więc innowacjami tak naprawdę możemy objąć bardzo szerokie grono odbiorców i możemy zmienić konkretną sytuację na lepsze.